FIFA jest już na rynku, jak wiemy, FIFA to pad. Wielu z was chce No taka do
Jaka FIFA? Nie FIFA.
FC, FC.
No, FC. Ja miałem deala z żoną, że nie mogę grać w FIFA. I żona powiedziała jasno, nie, ty jesteś agresywny, nie możesz grać w FIFA, nie ma FIFA grania w domu. I ja mówię, okej, od 2017 roku nie grałem w FIFA. Ale teraz nie ma FIFA, teraz jest FC.
A tego nie było w umowie.
I tego nie było w umowie i ja już sobie kupiłem i już sobie pykam.
Wielu z was będzie poszukiwało pada, więc stwierdziliśmy, że warto było sprawdzić tą niską półkę. 150 zł. Tyle jest wart maksymalnie pad, który jest tu, ale to są tylko opakowania. My od razu przejdźmy do rzeczy. Pady do 150 zł. Jak one się prezentują? Który byś chciał najpierw sprawdzić z tych, który dobrałem?
Który mi się najbardziej podoba?
No na przykład, zróbmy tak, żeby bierzesz tego...
Ten, bo bardzo do Playaka jest podobny, to tego bym chciał.
Shock, Steel Shock, Steel Shock.
Steel Shock, Steel Shock, Steel Shock.
Taki pad od właśnie Steel Shocka czy stalowego Shocka kosztować nas będzie 130 zł. Jest w czterech wersjach kolorystycznych, ta jest biała, jest jeszcze niebieska, czerwona i czarna.
No uważam, że taka delikatna podróba faktycznie takiego DualShocka od PlayStation, chociaż dla mnie ciekawe zastosowanie jest tego ścięcia na spodzie.
Tak.
To jest chyba idealne po to, że jak już rage'ujesz tak mocno i już idzie ten klasyczny ruch biurko, to żebyś rozwalił jeszcze biurko, a nie tylko pada.
Aha, to ubijasz. Albo ewentualnie kładziesz sobie orzecha i go łupiesz i po prostu i możesz podjadać.
A, to też jest dodatkowe zastosowanie.
Także faktycznie ktoś to o uderzeniach pomyślał. No i skoro jesteśmy przy...
Już strzeliło? Aha.
Patrz to.
Już?
Patrz to.
Już?
Chciałem powiedzieć, skoro jesteśmy przy uderzeniach, to jak taki pad będzie uderzenia znosił? I ja już wiem, że nie będzie ich znosił dobrze, bo ja lekko go wygiąłem i już ten plastik nam odszedł.
No słuchajcie, wiadomo, są gracze spokojniejsi, są gracze trochę bardziej temperamentni, ale niech pierwszy rzuci padem ten, kto nigdy padem nie uderzył ani nie rzucił.
No tak, oczywiście, dlatego wielu woli kupić tani, bo wie, że ich zużyje 10 w ciągu sezonu. No ale słuchaj, jeżeli taki pad już od mojego takiego mocniejszego
Połamiesz go, już do końca go połamiesz.
kiepsko jest spasowany, dlatego tylko dla delikatnych, dla tych, którzy po prostu wiedzą, że mają nerwy na wodzy i wszystko opiera się o...
No ale powiedzmy sobie o plusikach może delikatnie, to świeci się. On jest bezprzewodowy, jest wireless.
I tu mi zaimponował. Za 130 zł bezprzewodowy pad to jest naprawdę duży wyczyn.
Dodatkowo wejście na słuchaweczki, mamy gniazdo, więc to jest bardzo fajne rozwiązanie.
Wyjście na sławeczki jest plus. Wszystkie podstawowe klawisze mamy. No wszystko jest takie, wiesz, no jest ok. Ten przycisk też jest taki, że no działa, ale bardzo głęboko wchodzi i mam wrażenie, że jakbym za mocno nacisnął, to on po prostu tam wpadnie i już nie wyjdzie. Także pod względem użytkowania wydaje się, że jest to właśnie dobrze skopiowany dość pad do Playa. Jest kompatybilny z PC-tem oczywiście, jest z PES-em, ale czwórką, także to warto odnotować. Wszystkie potrzebne przyciski ma, ale żadnych bajerów, no i ta To wykonanie, no to...
No warto zaznaczyć, że jeżeli chcielibyście tego pada zakupić, to raczej należy się z nim obchodzić ostrożnie albo kupić od razu kilka.
Pewnie spytasz, co w takim ładnym opakowaniu przychodzi, jak kupimy. Otóż, mój drogi, w takim ładnym opakowaniu...
Wiem, Thermomix.
<laughs> Thermomix. To nie jest Thermomix, to czas na reklamę. Reklamę nie tylko tego, co jest tutaj, ale też tych dwóch osób. Słuchajcie, będziemy na PGA 6-8 października, także jeżeli ktoś chce zbić pionę, zobaczyć się z nami lub zagrać, to będzie dobra okazja. A laptopa, bo to jest laptop, dlatego że właśnie z Legionem Lenovo pojawimy się na PGA i tutaj mamy właśnie laptopa od nich, którego dostaliśmy na testy i on...
Dokładnie, jeżeli chcielibyście na PGA razem z nami przetestować takiego laptopa albo inne, to oczywiście wbijajcie na nasze stanowisko. Takim laptopiku będzie można zagrać, ale będzie też kilka innych laptopów.
Jeżeli Was nie będzie, to specjalne promocje też są w opisie, więc sprawdźcie. A ten laptop pójdzie na testy. Prawdziwa bestia z i7 i RTX-em na pokładzie. Jeżeli chcecie za nami zagrać, to PGA 6-8 października, stanowisko Legion Lenovo. Skoro tak dużo grasz w FIFA, to może na PGA będzie dobrym pomysłem zmierzyć się z Tobą w FIFA. A to jest kolejny pad, sięgnąłem po białego kolejny raz. Turtle Beach, też budżetowy, ale bardzo fajny, bo daje duże możliwości.
Dokładnie, samą konstrukcję już dobrze kojarzę, ale faktycznie to jest raczej budżetowy produkt ze stajni Turtla. No i to jest bardzo dobry deal, bo faktycznie tutaj nie tylko do FIFA taki pad ma zastosowanie, ale także Fortnite'owcy, którzy grają na padzie, będą zachwyceni ze względu na te dwie dolne łopatki, które dają nam dodatkowe funkcje na padziku. Oczywiście również panel sterowania naszym audio, to jest świetne w Turtle Beachu, oczywiście wejście na słuchawki. Pad jest przewodowy i konstrukcja wydaje się być stabilna, no ale mamy tutaj jednego speca od rozwalania rzeczy, więc przekazuję twoje ręce.
No właśnie, czy Turtle Beach dobrze spasował tego pada, bo w padach to jest bardzo ważne. No i tu mam dobre wieści dla tych, którzy są naprawdę nerwowi, że to nie jest pad, który nam się rozpadnie w rękach. Turtle Beach jednak jest marką, od której wymagamy więcej i to więcej dostajemy. Jest to pad wzorowany oczywiście na padzie od Xboxa, mamy tu przycisk, ale to, co jest w nim chyba najfajniejsze, to ten panel tutaj, panel multimediów, w którym możemy sobie zarządzać właśnie tymi multimediami, ale jest tu też karta dźwiękowa, która daje nam tak zwany system Super Hearing od Turtle Beach, dzięki czemu te dźwięki, które są kluczowe w grze, mają być, no właśnie, eksponowane, czyli na przykład kroki, czyli na przykład strzały, nie? Czyli to, co jest najważniejsze. W FIFA to jest wtórne, bo w FIFA bez dźwięku można grać, no nikt się nie czai za naszymi plecami, ale jeżeli...
Ale jak już wcześniej wspomniałem, idealny pad również do Fortnite'a na przykład.
Dokładnie, bo to już jest tam ważne. Jest też ciemna wersja, także nie bójcie się, biało-fioletowy nie jest jedyny, są dwie wersje kolorystyczne. Skoro już mówimy o znanych producentach, to za ogonek złapałem Thrustmastera. Thrustmaster także daje nam tańszego pada, mimo że sama firma jest znana raczej z produktów wysokopółkowych i kierownic, i właśnie kontrolerów.
Ale jest jeden taki pad na charakterystycznym pomarańczowym kablu i z charakterystycznymi pomarańczowymi wstawkami.
No i sam pad prezentuje się estetycznie, chociaż ja mam takie nieodzowne wrażenie, że w momencie, kiedy bierze się go do ręki, to ma się do czynienia z czymś bardziej zabawkowym niż gamerskim.
Myślę, że to uczucie, które opisałeś i gracze, którzy używają padów, będą znali, uczucie takiej pustki w środku, nie, braku tego takiego obciążenia i ciężaru, jest w tym padzie najbardziej odczuwalne ze wszystkich czterech, które dzisiaj testujemy.
Same triggery do mnie również nie przemawiają, to do tej estetyki mi nie pasuje.
I
Wydaje mi się, że gdyby były zastosowane bardziej pomarańczowe kolorki, no to wyglądałoby to lepiej niż takie przeźroczyste, choć pad miał potencjał na to, żeby faktycznie fajnie wyglądać.
Thrustmaster postawił, można powiedzieć, na swoją autorską formę, nie inspirując się tak bardzo jak poprzednicy ani padem od Playa, ani padem od Xboxa. Można ewentualnie powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju hybryda takiego playowo-xboxowa.
No w sumie to muszę ci przyznać rację, no ni w kij, ni w oko, no jest racja.
No nie jest to, gdybyś zobaczył takiego pada, to jest pad, który jest taki, no układ jest Xboxowy, owszem, ale sama forma jest taka dość, no
Układ jest Xboxowy, no. No z góry też wygląda na Xboxa, ale faktycznie on jest chudziutki, jest taki delikatny.
ani Xbox, ani Play, no.
No tu się z tobą zgadzam.
Poprzedni pad też nie był bezprzewodowy, ale jednak przewód był odczepiany. Tu tego nie ma, to jednak traktujemy jako minus. Te triggery dość specyficzne i, słyszycie, strasznie płytkie.
Tak jest. O, a tu może jednak zaskoczenie będzie.
A nie, powiem Ci tak, fakt, że ten uczucie tej pustki jest największe, ale jednak spasowanie, bo to jest zupełnie co innego, spasowanie już stoi na znacznie wyższym poziomie niż pierwszy pad. Tu jednak ta konstrukcja wydaje się dość solidna, chociaż jak popukałem, to nagle wiesz, ten plastik jest już taki...
No właśnie. O, a widzisz, jednak odstrzelił. Właśnie chciałem powiedzieć to, że faktycznie może gdzieś tam przy zginaniu i tak dalej ten pad nie ucierpi, ale w przypadku upadku albo faktycznie uderzenia, no ta pustka może być dla tego pada zabójcza.
Ten pad nie trzyma się jakoś super. No mam takie poczucie, jest generalnie ok, ale w porównaniu do poprzedników coś mi w tej ergonomii nie do końca siedzi.
No dobra, zobaczmy, czy pad numer 4 będzie po prostu lepszy.
Czwarty pad to pad od Deltaco i to, co powiedziałem o poprzednim padzie, o tej pustce, tu tego nie możemy powiedzieć. Poczuj ten ciężar.
Zdecydowanie. Tutaj już czujemy tego pada w ręce, czujemy, że on jest czymś wypełniony i to mi się znacznie bardziej podoba. Ten pad po prostu wygląda i czujemy go, że jest bardziej solidny.
No chociażby z tego powodu, że ma wibracje, tak? I to na pewno jest system, <laughs> który no, musi wypełnić tego pada i dzięki temu w taki satysfakcjonujący sposób też dociąża go, przez co masz poczucie, że już tutaj coś ciekawszego w dłoniach twoich leży. Inspiracja padem jak najbardziej do PlayStation, ale tak jak wszystkie dzisiejsze pady może działać również z PC-tem.
No i teraz bardzo ważna i istotna kwestia, mianowicie dodatkowe dwa przyciski na spodzie tego pada. I teraz ja mam jeden z nimi problem, mianowicie w momencie, kiedy tak klasycznie trzymamy tego pada, to te przyciski faktycznie tymi palcami gdzieś tam mielibyśmy naciskać, ale mam wrażenie, że jest to rozwiązanie o wiele mniej wygodne niż w przypadku takich łopatek jak w Turtle Beachu na przykład, albo po prostu takich wystających łopatek, no bo tutaj jakbym chciał nacisnąć te przyciski, to one trochę zbyt ciężko dla mnie chodzą i mam wrażenie, że musiałbym od góry przytrzymać pada jakimś palcem, żeby te od dołu nacisnąć. No nie wiem, sam spróbuj.
Te palce po prostu, jak tutaj kładziemy, to one leżą trochę z boku, więc musimy po nie sięgnąć i czujemy, że kosztuje nas po prostu to trochę więcej gimnastyki. Za to tu te triggery, kładziemy sobie dłoń i wystarczy jeden ruch palca i już są używane.
Dokładnie, bardzo delikatnie i już mamy użycie, tak.
Także jeżeli ktoś stawia, że liczy się prędkość reakcji i ten refleks, tu będzie to łatwiej wdrożyć niż w przypadku takich przycisków.
Ale mój drogi, powiedzmy sobie o tym oświetleniu, bo faktycznie padzik delikatnie nam świeci. Mamy pada bezprzewodowego. No i teraz bardzo fajnie podświetlane przyciski. Dodatkowo ta podświetlana listwa, wygląda to naprawdę estetycznie i ten pad sam w sobie do mnie przemawia.
Nim nawet go podświetliłeś, uważałem, że po prostu jest to estetycznie zrobiony pad i tu mu trzeba to oddać.
No wydaje się być całkiem solidnie.
Solidnie spasowany, nic nie trzeszczy, nic nie odchodzi, te plastiki nie reagują jakoś źle na wstrząsy, także tu jak najbardziej to na plus. Mamy tutaj ten przycisk też dotykowy na środku, wzięty z PlayStation. Jest też wejście na jacka, także tutaj też nie ma się o co martwić. No dobrze, mój drogi, jeżeli ja bym ci teraz powiedział, skoro jesteś nowym, już nie fifaczem, tylko jak się nazywają teraz ludzie, którzy grają w Fifole, no już nie jesteś fifaczem, ale jesteś fifolem, takim, który wdraża się dopiero w sumie, czyli takim jak jesteś, podaj mi proszę tego pada.
Fifol.
Miałbyś budżecik 150 zł, to na który pad ty byś postawił w tym przypadku?
Zdecydowanie, jako gracz, który należy do tych bardziej impulsywnych, zrezygnowałbym z tego i tego pada, ze względu na to, że mam wrażenie, że one nie wytrzymałyby w moich dłoniach zbyt długo.
Okej.
No i faktycznie skierowałbym się albo w Turtla, albo w Deltaco. No i tutaj przemawia do mnie estetyka Turtla, ten fiolet, ta biel, do mnie to przemawia, ale chyba jednak skierowałbym się w stronę Deltaco ze względu po prostu na bezprzewodowość tego pada.
Ja myślę, że też bym się skupił na tych dwóch, bo te wypadły znacznie ciekawiej w naszym teście. Tutaj dużo zależy od tego, co preferujecie. Jeżeli układ PlayStation, od razu bardziej się wasz wzrok pójdzie w stronę Deltaco. Jeżeli układ Xboxa, to zainteresujecie się Turtle Beachem, więc wydaje mi się, że to jest taki dobry kompromis, że jeżeli jesteście Team Xbox, jest Turtle Beach, jeżeli jesteście Team PlayStation, Deltaco. Z jednej strony ten jest bezprzewodowy, z drugiej strony ten Ma fajną tą strefę multimediów. Dajcie znać, którego pada wy byście wybrali, ewentualnie może do tej kwoty macie już jakieś sprawdzone rozwiązanie, które chcecie polecić pozostałym widzom. Śmiało piszcie w komentarzu.
Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnego materiału, a my się dzisiaj żegnamy.
I dajcie znać, jak wam idzie w nowej tym EA Sports, co kiedyś było FIFA, teraz już nie jest, bo to ja nie powiedziałem FIFA, w tej nowej grze piłkarskiej.
Trzymajcie się, cześć! FC24.